Złotowłosa rybka i kapitan Kuba kontynuowali swoją podróż przez morza i oceany. Wspólnie odkrywali niezwykłe miejsca i spotykali fascynujących mieszkańców podwodnego świata. Pewnego razu, gdy płynęli w głąb oceanu, trafili na tajemniczą jaskinię. Jej wejście było ukryte wśród kolorowych koralowców. Złotowłosa poczuła, że to miejsce jest wyjątkowe. Weszli do jaskini i zobaczyli olbrzymi kamień, na którym były wyryte starożytne runy. Kapitan Kuba, który znał się na historii, zrozumiał, że to był kamień życzeń. Złotowłoso, powiedział, jeśli złożysz życzenie, kamień życzeń je spełni. Złotowłosa zastanowiła się. Co by tu sobie życzyć? Czy chciała więcej przygód? Czy może wrócić do swojego koralowego domku? W końcu powiedziała, chciałabym, aby wszyscy mieszkańcy oceanu byli szczęśliwi i żyli w zgodzie. Kamień życzeń zajaśniał i zniknął. Od tego momentu ryby, delfiny, a nawet rekin, który wcześniej był straszny, stał się przyjacielem Złotowłosej. Złotowłosa i kapitan Kuba spędzali razem wiele wspaniałych chwil. Odkrywali nowe miejsca, pomagali potrzebującym i dzielili się swoimi historiami. A gdy słońce zachodziło nad horyzontem, Złotowłosa i kapitan Kuba wracali na statek. Kapitan Kuba mówił, dziękuję, Złotowłoso, za te niezapomniane chwile. Złotowłosa uśmiechnęła się i odpowiedziała, dziękuję, kapitanie. To była najpiękniejsza podróż mojego życia. I tak kończy się nasza bajka o złotowłosej rybce i kapitanie Kubi. Pamiętajcie, że marzenia mogą się spełnić, a przygody czekają na tych, którzy wyruszają w podróż. Dobranoc, małe odkrywcy!